Teraz zajmiemy się skutkami pewnego ukłonu, które, który państwo zrobiło w stosunku do małych i średnich przedsiębiorstw, gwarantując im maksymalną cenę energii elektrycznej w drugim półroczu ubiegłego roku. No więc e, można się było ucieszyć, że nie musimy zapłacić tak dużo, jak e, żądali sprzedawcy energii. No ale teraz jest problem, bo to była pomoc publiczna. Nie okazało się to, zanim zaczęliście korzystać. Okazało się to w trakcie, kiedy korzystaliście, bo dopiero w listopadzie. No a jak to z pomocą publiczną bywa? Są formalności. Niespełnienie ich może być bardzo kosztowne. Jak bardzo będziemy o tym rozmawiać z Jakubem Plebańskim, prawnikiem z kancelarii Rödl and Partner Poland. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie mecenasie, no w skrócie rzecz ujmując, yy, nasz dostawca energii może, a może nawet chyba musi, prawda, wystawić nam korektę faktury na resztę ceny powyżej tych sześciuset dziewięćdziesięciu kilku złotych, które płaciliśmy jako kwotę maksymalną, za całe pół roku. No więc jeśli mamy wysokie zużycie, to możemy dostać nieźle po kieszeni. A musi? Dlaczego?
No, wszystko zależy od tego, czy zdążymy do dwudziestego ósmego lutego złożyć wymagane oświadczenie, które, w którym wykażemy, jaką pomoc de minimis jako przedsiębiorcy uzyskaliśmy i czy ta pomoc de minimis mieści się w dozwolonych progach. Ustawodawca wrzucił do ustawy o bonie energetycznym pod koniec zeszłego roku, konkretnie dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, obowiązek o charakterze sprawozdawczym wymagający od przedsiębiorców przedłożenia takich oświadczeń dla, dla swoich sprzedawców energii.
Czy jasne.
No i w przypadku, gdy...
A to jest taki...
Mhm.
Się nie, nie wykonamy tego obowiązku, no to nasz dostawca ma prawny obowiązek, żeby wyrównać, bo jeśli się nie rozliczyliśmy, w sensie nie złożyliśmy tej informacji, to jest tak, jakbyśmy nie korzystali z tej pomocy publicznej.
Tak.
A to przy każdej pomocy de minimis, przy każdej pomocy publicznej jest taki właśnie sprawozdawczy obowiązek?
Nie no, ten sprawozdawczy obowiązek, co ciekawe wsteczny, no bo raportowanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w odniesieniu do ceny energii w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to stosunkowo nowy mechanizm i charakterystyczny dla tej ustawy prądowej. Także Warto mieć to na uwadze. Niezłożenie oświadczenia w terminie de facto traktowane jest tak jak przekroczenie limitu pomocy de minimis, to znaczy wówczas nasz sprzedawca energii będzie zobowiązany do tego, ażeby wyrównać tą różnicę pomiędzy ceną maksymalną a ceną wynikającą z, naszą, z naszej umowy sprzedaży energii, no i obciąży nas tą różnicą, tak?
Mhm. Jasne. No i oczywiście rzeczniczka małych i średnich przedsiębiorstw, pani minister Agnieszka Majewska jest zaniepokojona, bo na koniec stycznia dwa tysiące z ćwierć miliona przedsiębiorców złożyło ten dokument, co może sugerować nie tyle, że odkładamy wszystko na ostatnią chwilę, ale że większość przedsiębiorców po prostu nie ma tej świadomości, ta informacja jeszcze do nich nie dotarła. Sprzedawcy energii na swoich stronach internetowych publikują szerokie artykuły, załączają załącznik w P D F-ie, który trzeba wypełnić i wysłać. I porozmawiajmy teraz chwilę o tej praktycznej stronie, to znaczy, czy to jest załącznik, który trzeba pobrać od swojego dostawcy prądu, na przykład jeśli ktoś jest klientem Enei, to od Enei, jak od P G E, czy Tauronu na przykład, czy Energii należącej do Orlenu w tej chwili, to musi pobrać ten załącznik. A jeśli go już pobierze i wypełni, to w zasadzie co ma z nim zrobić, komu ma go wysłać, w jakim trybie, jak, jak to się ma formalnie odbyć, żeby spełnić w pełni ten rachunek, ten obowiązek.
Tak, panie, panie redaktorze, ja w pierwszej kolejności podkreślę tą taką pozytywną inicjatywę Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. To jest bardzo praktyczna sprawa. Gdy przeciętny przedsiębiorca szuka informacji na ten temat, bardzo wysoko w wyszukiwarkach pojawia się właśnie informacja o, o, od rzecznika, który dość jasno, przejrzyście tłumaczy, jak takie oświadczenie należy złożyć, do kiedy i komu, i udostępnia na swojej stronie internetowej taki wzór wymaganego oświadczenia. Jest to co do zasady jeden wzór, ten sam, udostępniany przez Ministerstwo Klimatu w Biuletynie Informacji Publicznej, przez Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców oraz przez sprzedawców energii elektrycznej, którzy często opatrują jeszcze te, te strony, na których udostępniają ten wzór, no taką krótką sekcją pytań i odpowiedzi, ażeby ułatwić przedsiębiorcy prawidłowe wypełnienie tego załącznika. On nie jest wcale taki łatwy do zdekodowania, zwłaszcza dla, dla nieprawnika. Ma siedem stron, cztery części.
Wypełnia się tak naprawdę trzy z tych części, ponieważ wypełnienie drugiej i trzeciej części zależy od tego, czy jesteśmy mikro, czy małym, średnim przedsiębiorcą. Natomiast no, jest to zdecydowanie formularz, gdzie, gdzie warto posiłkować się tymi wyjaśnieniami, czytać go uważnie, ponieważ no, jest to, jest to ostatecznie oświadczenie składane pod rygorem odpowiedzialności karnej, co warto podkreślić.
No tak, tym bardziej. Tak. No i na przykład trzeba sobie przypomnieć, czy korzystaliśmy wcześniej z jakiejś pomocy publicznej, bo jeśli tak, to trzeba jej wartość wykazać, więc to nie jest taka rzecz, którą można tak po prostu zrobić z marszu bezrefleksyjnie, jeśli chodzi o finanse naszego przedsiębiorstwa.
Tak.
Ale jest też dobra wiadomość, nie zaczęliśmy od niej, no bo cały problem jest dosyć istotny, więc pomyślałem sobie, że dobrze jest go omówić i wyjaśnić, że będzie więcej czasu. Dlatego, że ustawodawca początkowo przewidział, że mamy to rozliczyć do dwudziestego ósmego lutego i ten termin minie, ale rząd przyjął wczoraj projekt ustawy, który, a raczej inaczej, w projekcie ustawy o ryn- nowelizacji ustawy o rynku mocy, który tak naprawdę dotyczy dodatkowych przetargów na moc w dwudziestym dziewiątym i trzydziestym roku, znalazła się wrzutka właśnie z tymi przepisami i dobrze. I ona mówi, że no jeden termin jest dwudziestego ósmego, no ale jak nie zrobimy tego do dwudziestego ósmego, bo na przykład nie wiemy, albo z jakiegokolwiek innego powodu, to do trzydziestego czerwca będzie można to zrobić. Co jest po prostu dobrą wiadomością. Pewien kłopot się pojawi, jeśli przepisy nie wejdą w życie przed dwudziestym ósmym i e, sprzedawcy prądu zaczną wysyłać te korekty. I co wtedy?
Tak, potwierdzam, to dobra wiadomość dla przedsiębiorców. Termin zostanie wydłużony. Mam nadzieję, że do tego czasu też ta wiedza, między innymi dzięki takim programom jak ten, o konieczności złożenia oświadczeń będzie coraz bardziej powszechna wśród przedsiębiorców i coraz mniej z nich będzie narażonych na, nie ma co ukrywać, sankcje powodowane wyrównaniem cen energii do cen rynkowych. Natomiast, no tak, z punktu widzenia prawnego mamy tutaj do czynienia z dość karkołomną konstrukcją, ponieważ ustawa jeszcze nie jest czytana w Sejmie. Mamy cały czas do czynienia z projektem ustawy i biorąc pod uwagę terminy wymagane na przyjęcie legislacji, najpewniej wejdzie ona w życie po dwudziestym ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do kiedy wymagane jest złożenie oświadczeń przez przedsiębiorców. Wobec tego w odniesieniu do tych przedsiębiorców, którzy do dwa tysiące, którzy do dwudziestego ósmego lutego nie złożą wymaganych oświadczeń, sprzedawcy energii będą musieli no, podjąć ten wysiłek polegający na korekcie ceny, tak?
Tak. A, tak, a następnie będą musieli wystawić kolejne korekty, jak już te przepisy wejdą w życie, prawda?
I drugie, Zgadza się, zgadza się. Zgodnie z nową treścią przepisów, w przypadku, gdy dojdzie do złożenia oświadczenia między dwudziestym ósmym lutego a trzydziestym czerwca, bo taka jest nowa granica na, na oświadczenie, jakby dojdzie do kolejnej korekty i, i zatwierdzenia tej ceny maksymalnej w odniesieniu do drugiego półrocza dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Mamy więc, mam nadzieję, jasność, co musimy zrobić i kiedy. Jakub Plebański, prawnik Rödl and Partner Poland, był naszym gościem. Bardzo serdecznie dziękuję.